Z Ewangelii Świętego Jana. Gdy Jezus zmartwychwstał, ukazał się uczniom nad jeziorem Genezaret. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, kto jest ten, który cię zdradzi? Gdy więc go Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze, lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. A wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by trzeba napisać. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. W tej Ewangelii słyszymy o tym, jak święty Piotr, zamiast skupić się na swojej robocie, to zaczyna patrzeć na innych i zastanawiać się nad ich życiem. Jakie to nie jest obce przecież nam wszystkim. Często jest tak, że dużo czasu w swoim życiu poświęcamy na myślenie o innych ludziach, na obserwowaniu innych ludzi, to albo oglądamy ich w internecie, albo czytamy w gazetach, albo słuchamy w telewizji i czasami nasze życie zapychamy czyimś życiem. Czy naprawdę nasze życie jest takie nudne, że musimy zajmować się czyimś? A później z tego jeszcze biorą się plotki, obgadywania i tak dalej. Marnujemy sporo czasu. Dzisiaj Jezus prosto mówi i daje odpowiedź na takie podejście do życia. Co tobie do tego? Ty pójdź za mną. To są słowa, które powiedział Jezus do Piotra, kiedy on zaczął patrzeć za Janem. Nieważne. Ważne jest, jaką ty masz misję od Chrystusa. Wiesz, co masz do roboty? Zajmij się tym, włóż w to całe swoje serce, cały swój czas, cały swój umysł. Wszystkie swoje siły. Nie trwoń ich na rzeczy zbyteczne. Każdy z od Boga ma inne zadanie do zrobienia.